Gość. Co cię sprowadza do wioski Gallen?
Arena.
Ach tak, wyglądasz na kogoś, kto chciałby walczyć na arenie. Muszę cię jednak lekko zawieść. Tylko właściciel areny decyduje, kto będzie na niej walczył. Starszy wioski nie wpuszcza byle kogo.
Jestem mistrzem Zatoki Gladiatorów.
Czyżby? A masz dokument od Proxemu, który to potwierdza?
Proxemo nie żyje. Nie zdążył mi go wręczyć.
Co takiego? Proxemo nie żyje?
Tak, zginął podczas buntu niewolników.
Wiedziałem, że sprowadzenie tak dużej ilości jeńców nie wyjdzie mu dobrze. Ale tak jak mówiłem, bez dokumentu nie jesteś żadnym mistrzem.
To w takim razie jak mam dostać się na arenę?
Porozmawiaj ze starszym wioski, to on jest tu właścicielem.
Stać! Kim jesteś, u licha? Nie wyglądasz jak reszta podróżnych.
Bo nim nie jestem. Przybywam tu, aby walczyć na arenie.
<laughs> Mogłem się tego spodziewać. Jestem tutejszym dowódcą straży. Jak coś przeskrobiesz, to mnie popamiętasz. <laughs>
Dobrze, dobrze, rozumiem.
Włazisz do wioski, a nie stoisz jak cep.
Hej ty, gladiator, co? Jeżeli będziesz chciał zagrać w kościanego pokera i zarobić trochę pieniędzy, to daj mi znać. Chętnie zagram z tobą za pieniądze.
Nowy w mojej wiosce. Coraz rzadziej ktoś nowy się tu pojawia. Co cię tu sprowadza, przybyszu?
Chcę walczyć na arenie.
<laughs> Nonsens. Kim ty jesteś, żebym wpuścił cię na arenę? Nikt cię nie zna. To jest biznes. Potrzebuję rozpoznawalnych ludzi.
Czyżby? Jakoś Proxemo wrzucał na arenę zwykłych niewolników i to działało. Wszyscy chcieli to oglądać.
Ja nie jestem Proxemo.
Na mojej arenie nie będzie walczył żaden niewolnik.
To w takim razie kto walczy?
Rolnicy, farmerzy, ludzie z pobliskich wsi, którzy szukają łatwego zarobku, a nie chcą całe życie orać w polu.
A mistrz Zatoki Gladiatorów?
Gdzie on jest? Hermes? Już dawno go tu nie widziałem.
Hermes nie żyje, tak samo jak Proxemo. Ja jestem mistrzem Zatoki Gladiatorów.
Proxemo nie żyje? Mówisz prawdę?
Tak, zginął podczas buntu niewolników.
Czyli ty pokonałeś Hermesa?
Tak, dokładnie.
Jeżeli jesteś mistrzem i pogromcą Hermesa, musisz to udowodnić. Wtedy pozwolę ci wpisać się do turnieju. Pokonaj w walce Garga.
Kto to jest?
Osiłek z naszej wioski, który od dawna chce dostać się na arenę. Jeżeli go pokonasz, to twoje imię znajdzie się na liście. A właśnie, jak się nazywasz?
Nazywam się Romulus.
No dobrze. Znajdź gdzieś Garga. Tylko to ma być pojedynek. Nie zabijajcie się. To nie jest walka na arenie.
Oczywiście. Czy to ty jesteś Garg?
Tak? A o co chodzi, knypku?
Muszę odebrać ci miejsce w turnieju. Łap za broń.
Z chęcią odrąbię ci łeb.
To było niezłe.
Chwila!
Ała, mój łeb.
Całkiem nieźle. No dobra. Wpisuję cię do listy. Zasady pewnie znasz.
Znam je bardzo dobrze.
Także nie muszę ci niczego tłumaczyć. Turniej niedługo się rozpocznie. Jeżeli będziesz gotowy, staw się u zarządcy areny.
Dobrze. Dlaczego wybudowaliście tu arenę?
To proste. Sprzedaż zboża do innych osad już się nie opłacała. Odkąd rządzi Rezenhard, opłacają się tylko walki na arenie, igrzyska, turnieje. Wszelkiej maści widowiska dla bogaczy. Nie chciałem zbankrutować, bo zboże coraz bardziej taniało. Więcej pieniędzy wydawałem na produkcję niż na sprzedaż tego dobra. Postanowiłem zagrać ryzykownie, ale jak się potem okazało, opłacalnie. Wybudowaliśmy arenę, ściągnąłem tu ludzi króla, aby nadali jej odpowiedni status i tak oto zostałem właścicielem areny w wiosce Gallen. Rozumiesz? Moja arena jest w gronie 10 aren w królestwie. Gromadzę ogromny majątek. Powoli, ale gromadzę.
A co to za obóz za wioską?
Obóz myśliwych, do nich też możesz zajrzeć. Okazyjnie chodzą na polowania do wielkiego lasu. Kto wie, może i ty do nich dołączysz. Dołączenie do nich na pewno da ci sporo profitów. Nie tylko w złocie, ale i cennym doświadczeniu.
Zapewne.
A, i zajmij sobie wolną chatę. Tą obok mojego domu. Stoi tuż przy rzece. Na lewo od wejścia do mojego domu.
Dziękuję.
Jakby było mało problemów. Sam by na to nie wpadł.
Witam gladiatora. Zapraszam do treningu, jeżeli będzie pan chciał.
Na pewno skorzystam, dzięki.
Hej, jeżeli będziesz miał na zbyciu jakieś składniki do moich wywarów, to z chęcią je od ciebie odkupię. Mam na myśli takie rzeczy jak jagody, grzyby, jabłka czy surowe mięso. Tylko nie przynoś mi po kilka sztuk. Przynieś mi tak przynajmniej z 50 sztuk. Wynagrodzę cię na pewno lepiej niż inni handlarze.
Dobrze, postaram się coś zorganizować. Oto 50 sztuk jabłek.
Bardzo dziękuję. Oto zapłata.
Mam dla ciebie 50 sztuk świeżych grzybów.
Bardzo dziękuję. Oto zapłata.
Oto 50 sztuk świeżych jagód.
Bardzo dziękuję. Oto zapłata.
Czego tutaj szukasz? W wielkim lesie jest niebezpiecznie.
Jestem tu z ciekawości, walczę na arenie.
A więc jesteś gladiatorem. Może szef cię do nas przyjmie.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nic o tym nie wiem. Nic o tym nie wiem. Mnie to i tak nikt nie słucha.
Hej, co robisz w moim obozie?
Zaciekawił mnie, więc tu zajrzałem.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Doprawdy? Wyglądasz inaczej niż inni.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Kim jesteś?
Mistrzem Zatoki Gladiatorów.
Można to było zrobić inaczej.
Co takiego? W takim wypadku powinienem się ukłonić.
To niedobrze.
Oszczędźmy sobie tego, nie chcę, aby ktoś się przede mną kłaniał. Słyszałem, że polujecie w wielkim lesie obok.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Mam dla ciebie propozycję.
Przecież wiadomo od dawna.
Skoro jesteś mistrzem Zatoki Gladiatorów, to wygrasz pierwszą walkę na naszej arenie bez problemu.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Dokonaj tego i dołącz do nas.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Co jakiś czas będziesz z nami polował. Co ty na to? Myślę, że będzie to ciekawa odskocznia od ciągłych walk na arenie.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Pewnie, gdy tylko wygram pierwszą walkę, zgłoszę się do was.
No i fantastycznie.
Posłuchaj niewłaściwych.
Czekam w takim razie.
Witamy nowego gladiatora! Ponoć mianujesz się mistrzem Zatoki Gladiatorów. Szczerze to nie wierzę w tę bajkę.
Masz do tego prawo. Udowodnię ci to na arenie.
Znasz zasady, tak? Walka na śmierć i życie, wszystko dozwolone, nie atakujemy przed rozpoczęciem. Znasz te zasady? To wszystko jest ci znane?
Tak, znam zasady.
W takim razie przyjdź do mnie jutro, kiedy będziesz gotowy.
Oho, nowa twarz. Rad cię gościć w mej kaplicy.
Witaj, magu.
Jesteś może gladiatorem?
Tak, mistrzu.
Tak myślałem. No cóż, coraz więcej ludzi oddaje życie na arenie w pogoni za pieniędzmi. Jeśli chciałbyś spróbować magii, mogę nauczyć cię trochę o używaniu zaklęć i sprzedać zwoje oraz kostury. Wszystko o magii znajdziesz u mnie.
Hej, kim jesteś?
Jestem pasterzem. Pilnuję owiec.
Dlaczego dalej to robisz? Widziałem też rolników, którzy orają resztę pól.
Ja robię to z powołania. Od lat zajmuję się owcami. Nie chcę z tego rezygnować. Poza tym, po co kupować wełnę z innych osad, skoro można ją mieć na miejscu? Starszy dał mi wolną rękę. Ze względu na naszą długoletnią znajomość mogę sprzedawać wełnę i mięso i zyski mieć tylko dla siebie. A rolnicy pracują, bo inaczej stracą dach nad głową. Tego zboża jest niewiele. Właściwie tylko po to, aby sami mogli się wyżywić.
Jestem gotowy na walkę.
W takim razie właź na arenę. Zorwig już na ciebie czeka.
<laughs> Nie mogłem się doczekać rozpoczęcia turnieju. Czeka mnie łatwa przeprawa, patrząc na ciebie.
Przekonamy się, kto będzie miał łatwiej. Chciałbym odebrać nagrodę za pokonanie Zorwiga.
Proszę bardzo.
Gratuluję, młodzieńcze.
Dziękuję, staruszku. Oglądałeś moją walkę?
Owszem.
Czemu?
Wiem, kim jesteś i do czego dążysz.
Skąd?
Mam swoje źródła. Miłego dnia.
Gratuluję! Może pomyliłem się co do ciebie i rzeczywiście jesteś mistrzem zatoki.
Bo nim jestem i będę i tu.
Przekonamy się jeszcze. Jeżeli chcesz sobie dorobić na boku poza walkami, to nie ma sprawy. Moi ludzie na pewno będą mieli dla ciebie zadania. Porozglądaj się po każdej walce. Może ktoś będzie miał dla ciebie misję.
Czy ktoś potrzebuje mojej pomocy?
Porozmawiaj z czeladnikiem alchemika. Słyszałem, że ma z czymś problem.
Hej, gladiatorze!
Tak?
Znakomite zwycięstwo! Gratulacje! Kibicuję ci.
Bardzo mi miło. Potrzeba ci czegoś?
Słuchaj, wysoko się cenisz?
Zależy, o co chodzi.
Mam mały problem, a nie mogę zwrócić się o pomoc do strażników, bo te lenie nie kiwną palcem. Potrzebuję zebrać świeże rośliny uzdrawiające z polany, ale naroiło się tam od tych cholernych wilków. Czy za 300 sztuk złota mógłbyś pozbyć się tych stworzeń i przynieść mi tuzin roślin?
Pewnie.
To świetnie, polana jest tuż za wioską, pewnie nawet stąd widać te wilki. Powodzenia.
Nie ma czego plądrować. Hej, mam roślinę.
Dziękuję ci serdecznie za pomoc. Oto twoja zapłata.